Często piszecie w komentarzach, <laughs> a czy u mnie wszystko w porządku? Powiem wam tak. Ten, kto jest złamanym człowiekiem, ten, kto przeżył naprawdę wiele w życiu, ten, kto poznał naturę człowieka, jaki człowiek potrafi być zły, okrutny, ten, kto tak naprawdę był na samym dnie i musiał się stamtąd wygrzebywać. Ten wie, że tego pęknięcia, które w nas powstaje, nie da się zamknąć. I to jest chyba moja supermoc, że potrafię dotrzeć do was, bo potrafię pokazać, co jest we mnie. Bo ja nie jestem zdrowy. Ja jestem złamanym człowiekiem, który wie, co to bieda, przemoc, który wie, co to znaczy, kiedy świat zwala ci się na łeb. I nie boję się o tym mówić, bo ja to przeżyłem. I dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. Jestem żywym dowodem, że jeżeli walczysz, to możesz w życiu osiągnąć wszystko. Musisz tylko rzeczywiście w siebie uwierzyć. Nie zawsze wygrasz, ale zawsze dasz sobie radę. Dlatego pamiętaj, wszystko, co potrzebujesz, masz w sobie. Tylko pytanie jest, czy ty w siebie uwierzysz. Ja to zrobiłem i już nigdy nie upadnę na kolana, bo wiem tak naprawdę, na co mnie stać.